Witajcie, Szanowni Państwo. Kolejna recenzja, kolejny produkt, firma Auto Graph Detailing, firma, która urzekła mnie zapachami swoich produktów i powiem Wam szczerze, w tym przypadku jest bez zmian. Zapach jest świetny, a jaki on jest, to powiem Wam w podsumowaniu. Teraz chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na to, co to za produkt. Jest to produkt o nazwie Amber i jest to All Purpose Cleaner, czyli popularnie A P C, produkt do czyszczenia wszystkiego w różnych stężeniach. No i co? Bierzemy się do roboty.
No i tak, jak na początku Wam wspominałem o tym zapachu, że firma robi świetne zapachy i to, uwierzcie mi, ma duże znaczenie. Naprawdę ma duże znaczenie. A P C pachnie taką świeżą, cytrynową herbatą. Nie wiem, czy ja trafiłem ogólnie z zapachem, ale każdy nos odbiera to inaczej. I powiem Wam szczerze, aż by się chciało wypić i ktoś, kto jest na przykład słabowidzący, mógłby zapachowo przyjąć, że jest to faktycznie herbata, ta granulowana. Mamy tutaj podane stężenie dziesięcioprocentowe, jest to uśrednione oczywiście przez producenta. Miałoby być bezpieczne i faktycznie tak też jest na takich czarnych, strukturalnych plastikach. Tutaj A P C bardzo często mówicie, że zostawia Wam białe plamy, że ten plastik się delikatnie przypala, wypala, nie wiem jak to przytapia, ale uszkadza się w każdym razie. Tutaj w przypadku tego A P C, nawet jeżeli chodzi o wypracowanie, wypędzelkowanie i wytarcie suchą fibrą, następnie pozostawienie do wyschnięcia, nic tam się takiego nie dzieje, plastik jest dobrze wyczyszczony, jest nadal czarny, a jeżeli chodzi o taką o czynność, jaką tutaj zaleca nam Auto Graph Detailing, to jest właśnie to, żeby to A P C wypłukać po skończonej pracy z danego elementu, czyli chociażby wilgotną fibrą, tak jak ja tutaj w części praktycznej Wam pokazałem, wilgotną fibrą przecieracie, żeby pozostałość tego A P C usunąć i przygotować, jakby wyjałowić całkowicie tą powierzchnię do zabezpieczenia.
No i to jest dla mnie akurat minus. Ja używam A P C, którego nie trzeba wypłukiwać i tak jest dla mnie najwygodniejsze, jest to sprawdzony produkt, ale jeżeli chodzi o to tutaj, no to jakby tu ja idę w innym kierunku, ale to tak jak Wam zawsze wspominam, to jest moje odczucie. Jeżeli chodzi o całą resztę, jest naprawdę spoko. Nie jest to najmocniejsze A P C, przynajmniej w tym stężeniu dziesięcioprocentowym, czyli jeden do dziesięciu. Sobie takie tutaj zrobiłem. Możecie sobie to stężenie regulować w zależności od potrzeb i zabrudzeń. I produktem możecie wyczyścić komorę silnika, możecie wykonać sobie prewash, bo to też korona z głowy nikomu nie spadnie, jeżeli zasadowym A P C zrobicie sobie prewash. Możecie wyczyścić tym opony, możecie zrobić tym też czyszczenie felg. Tak naprawdę kiedyś robiłem też tapicerkę skórzaną, aczkolwiek tutaj tego się nie pochwala, ale jest to produkt czyszczący wszechstronny. Ja na przykład w chacie używam A P C do czyszczenia schodów z kamienia i uwierzcie mi, robi to robotę, naprawdę. Także tutaj produkt, myślę, że jest produktem w detailingu nieodłącznym, ponieważ pewnie też jest bazą dla innych produktów, a pamiętajcie, że jest to sztuka, w której po prostu czyści się wszystko jak najdokładniej i tutaj produkty do czyszczenia są produktami fundamentalnymi. A co jeszcze ważne, możecie użyć sobie też A P C z pianowniczki. Tutaj na pędzelku spieniało się dość dobrze i ja nie zauważyłem tutaj żadnych, mówię, negatywnych skutków. Także moi drodzy, ja Wam gorąco dziękuję za ten odcinek, za uwagę. Zachęcam Was do udzielania się w sekcji komentarzy. Jeżeli Wam się podobało, to napiszcie. Jeżeli Wam się nie podobało, to też dajcie mi znać, co się dokładnie nie podobało. No i ode mnie to tyle. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Na razie.